Zwycięska passa A Z S U M C S Lublin trwa w najlepsze. Nasi sportowcy po raz kolejny przysporzyli nam sporo powodów do radości. Kamil Wojdat, A Z S U M C S News. Zapraszam do oglądania. Dziewiątą wygraną w sezonie odniosły koszykarki Pszczółki Polski Cukier. Akademiczki pokonały na wyjeździe Politechnikę Gdańską siedemdziesiąt siedem do siedemdziesięciu. W pierwszej kwarcie rywalizacja miała wyrównany przebieg. Sporo zbiórek w ataku miały gdańszczanki, które w premierowej odsłonie spotkania w tym elemencie były znacznie lepsze. Dla Pszczółki był to słabszy fragment gry. Podopieczne trenera Krzysztofa Szewczyka zmobilizowały się dopiero w drugiej kwarcie. Lublinianki zdecydowanie podniosły w niej swoją skuteczność rzutową z dystansu i to one schodziły na przerwę z prowadzeniem czterdzieści jeden do trzydziestu sześciu. Trzecia kwarta to konsekwentna gra akademiczek z Lublina, które podtrzymały dyspozycję sprzed przerwy. Po trzydziestu minutach spotkania gdańszczanki wiedziały, że będą musiały gonić wynik. Na tablicy świetlnej było sześćdziesiąt jeden do pięćdziesięciu pięciu. W kluczowych momentach ostatniej kwarty swój zespół do wygranej poprowadziła Ilaria Milazzo, która zdobywała kluczowe punkty z półdystansu. Pszczółka okazała się minimalnie lepsza, ostatecznie pokonując Politechnikę Gdańską siedemdziesiąt siedem do siedemdziesięciu. Koszykarze U N B A Z S U M C S Start Lublin w efektowny sposób ograli u siebie U J K Kielce sto siedem do siedemdziesięciu jeden. Najskuteczniejszy na parkiecie był Karol Obarek. Pierwsi do kosza trafili rywale, a konkretnie Igor Jagiełło, który popisał się trójką. Tym samym odpowiedział jednak Karol Obarek. Dla gospodarzy początek meczu nie był łatwy. Wyrównana walka trwała przez trzy minuty. Gdy trzy oczka zdobył Michael Gospodarek, zrobiło się dziewięć do sześciu, a worek z punktami się rozwiązał. Po trafieniu Adama Myśliwca było szesnaście sześć. Ostatecznie po pierwszej odsłonie Lublin wygrywał trzydzieści jeden do osiemnastu, a jej wynik rzutem trzypunktowym ustalił Krzysztof Wąsowicz. W drugiej kwarcie oglądaliśmy bardziej równy pojedynek niż dotychczas. Miejscowi grali dużo środkiem, goście punktowali za trzy oraz z linii osobistych. Do przerwy w hali Globus było pięćdziesiąt siedem czterdzieści jeden. Początek trzeciej kwarty odebrał przyjezdnym jakąkolwiek szansę na korzystny wynik. Brylowali Gospodarek i Myśliwiec. Swoje dokładali koledzy z drużyny i przed ostatnią odsłoną mieliśmy rezultat osiemdziesiąt osiem do pięćdziesięciu pięciu. Ta nic nie zmieniła, prócz tego, że miejscowi po raz siódmy złamali barierę stu punktów, ostatecznie wygrywając sto siedem do siedemdziesięciu jeden. Akademicy są liderem grupy B rozgrywek drugiej ligi mężczyzn.
W pierwszej połowie mieliśmy troszeczkę problemów właśnie z zatrzymaniem ich y, y, graczy. W drugiej połowie już było dużo lepiej. Wiadomo, zatrzymaliśmy ich już na trzydziestu punktach w dwóch kwartach, więc poprawiliśmy obronę i ta przewaga u nas urosła. Atak dzisiaj funkcjonował w miarę dobrze. Oczywiście oprócz rzutów osobistych, które Dzisiaj jakimś dziwnym trafem nie, nie mogły wpadać, no ale wygraliśmy sporą różnicą punktów, każdy, każdy gdzieś złapał swoje minuty, więc jesteśmy zadowoleni.
Drugoligowe siatkarki pokonały u siebie Drugoligowe siatkarki pokonały u siebie Wisłę Kraków trzy do jednego. Dla podopiecznych trenera Piotra Fijołka była to druga wygrana z kolei. Mecz od początku układał się pod dyktando podopiecznych trenera Piotra Fijołka. Pierwszy set był w ich wykonaniu koncertowy. Lublinianki zwyciężyły w nim dwadzieścia pięć do czternastu, a decydujący punkt zdobyła Julia Hadała. Druga odsłona była zdecydowanie bardziej zacięta. W niej niemal przez cały czas dwa oczka zapasu miały na swoim koncie Wiślaczki. Jednak w końcówce miejscowe wyrównały do stanu po dwadzieścia cztery. Wszystko zaczęło się od nowa, ale kolejne dwie akcje padły łupem gości. Po dwóch setach był remis jeden do jednego. To wyraźnie podrażniło siatkarki A Z S-u, które odbiły sobie ten fragment w kolejnej odsłonie, wygranej do trzynastu. Czwarty set okazał się ostatnim. W nim zielono-białe nie tak łatwo co w poprzednim, ale również triumfowały, tym razem do dwudziestu jeden. Mecz zakończyła kapitan gospodyń Natalia Gieroba. Lublinianki zajmują obecnie ósme miejsce w lidze.
Fajnie, drugie zwycięstwo z rzędu. Potrzebowaliśmy tego i potrzebujemy zwycięstw. Zrobiliśmy, wykonaliśmy nasz plan, który mieliśmy przed meczem. Super.
W ostatnim meczu pierwszej rundy, a w pierwszym meczu nowego roku piłkarki ręczne M K S A Z S U M C S Lublin wygrały u siebie z K S A P R Radom trzydzieści sześć do dwudziestu siedmiu. Akademiczki udanie rozpoczęły to spotkanie. W dziewiątej minucie pojedynku prowadziły osiem do czterech, a wyróżniającą się postacią na parkiecie była Gabriela Tomczyk, która rzuciła do tego momentu cztery gole. Formą rzutową imponowały także Julia Skubacz oraz Dominika Więckowska, które były dla rywalek prawdziwym postrachem. Zielono-białe utrzymywały zaliczkę wypracowaną na starcie, z czasem jednak ona zaczęła topnieć. Na przerwę schodziły, wygrywając, ale tylko szesnaście do piętnastu. Druga odsłona była już bardziej jednostronna. Miejscowe potrzebowały niecałego kwadransa, aby wypracować sześć goli zaliczki. Ostatecznie ta jeszcze urosła, a gospodynie zwyciężyły trzydzieści sześć do dwudziestu siedmiu. Wynik ustaliła Edyta Byzdra, zdobywczyni dwóch ostatnich goli. Akademiczki są na szóstym miejscu w tabeli.
No zrobiliśmy, co mogliśmy. Uważam, że cały zespół zapracował na to zwycięstwo. Wierzę bardzo w te dziewczyny. Dziewczyny coraz bardziej też wierzą z meczu na mecz w siebie i stać nas na to, żebyśmy wskoczyli tam na, na to czwarte, trzecie miejsce. Oczywiście nic się nie stanie, jeżeli będziemy na pierwszym, też nic się nie stanie, jeżeli będziemy na szóstym. Najważniejsze, żeby te dziewczyny jak najwięcej grały i jak najwięcej właśnie, żebyśmy mieli takiej radości z wykonania zadań i w obronie, i w ataku.
W plebiscycie na zawodnika tygodnia triumfowała Julia Hadała, która na swoim koncie zgromadziła sto pięćdziesiąt sześć Państwa głosów. Wyróżnienie otrzymała za świetny mecz z Pogonią Proszowice, który A Z S wygrał na wyjeździe trzy do jednego. W tym tygodniu nominowani są Klaudia Pawlik, Julia Skubacz, Karol Obarek i Ilaria Milazzo. Głosowanie trwa na Facebooku A Z S U M C S Lublin. Na dzisiaj to wszystko. Dziękujemy, że byliście Państwo z nami i zapraszamy na kolejne wydania. Do zobaczenia.